6 września na blogu SCS Software pojawia się informacja na temat bułgarskich miast w DLC Road to the Black Sea, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a w dzisiejszych informacjach będzie mowa na temat bułgarskich miast, które pojawią się w nadchodzącym DLC do Euro Trucka, czyli w DLC Road to the Black Sea. No i tak jak w poprzedniej informacji była mowa na temat rumuńskich miast, tak teraz przyszła pora na bułgarskie miasta. Mamy tu oczywiście parę screenów, parę ciekawych miejsc pokażę, pewne tutaj prawdziwe miasta też się pojawią. No i tak, tekst oczywiście ominę, bo tutaj nie ma nic takiego ważnego. Przejdę do pierwszego screena oczywiście. No i tu mamy jakieś rondo w jakimś mieście. Tylko pytanie w jakim, co to za miasto? Pewnie się zastanawiacie, co to może być i tutaj akurat community odnalazło to miejsce. Już wam powiem dokładnie, że jest to akurat rondo w mieście Plewen, które akurat oczywiście znajduje się w Bułgarii. Prezentuje się ono mniej więcej tak, jak widzicie, to zdjęcie jest z 2015 roku, więc tutaj część tego jest akurat prawdopodobnie nieaktualna. Jak widzicie, na tym rondzie nie mamy akurat tego tutaj napisu miasta, oczywiście w cyrylicy. Mamy takie puste w sumie, pusty środek tego ronda, mamy za to te trzy flagi Unii Europejskiej, bułgarska i prawdopodobnie tutaj jest miasta, tak przynajmniej obstawiam. Natomiast ten napis prawdopodobnie jest, pewnie teraz się znajduje tam w rzeczywistości, pewnie ktoś z community wysłał zdjęcie, aktualne zdjęcie tego ronda, tego miejsca, jak ono się prezentuje, dlatego SCS mogło takie dorobić, na Street View takiego nie ma. No i przy okazji, jeśli chodzi jeszcze o to zdjęcie, bo tutaj fajne tereny są oczywiście, mamy też jeszcze taki znak, który akurat kieruje nas do miejscowości Kozłoduj. Też taka mniejsza miejscowość Bułgarii, z tym, że ona charakteryzuje się tym, że jak widzicie tutaj w pierwszym wyszukiwaniu jest tutaj Nuclear Power Plant, czyli po prostu elektrownia atomowa oczywiście. Parę takich miejsc ma się pojawić też w Rumunii, ale o tym więcej będę mówić w innym filmie, który planuję zrobić na kanale. I cóż, tak się to miejsce prezentuje. Dzięki temu screenowi mamy pewność, że pojawią się dwie pewne miejscowości i fajnie. Kolejne miejsce akurat też znajduje się w miejscowości Plewen. Jest to stacja kolejowa. O właśnie, prezentuje się ona mniej więcej tak. Akurat w tym zdjęciu od SCS Software, w tym miejscu, które SCS zrobiło, mamy tylko jedną bułgarską flagę. Tu mamy aż trzy, przynajmniej trzy mieliśmy w 2015 roku. I w sumie to miejsce prezentuje się mniej więcej tak.
Tutaj taka sobie stacja. Będziemy prawdopodobnie koło niej przejeżdżać i ona oczywiście też znajduje się w miejscowości Plewen. Więc takie dwa pierwsze screeny w Plewen. Tutaj akurat mamy już inne miejsca nieznane, nikt akurat do tej pory ich nie znalazł, przynajmniej do momentu, kiedy nagrywam ten odcinek. Prawdopodobnie albo może być to jakaś uczelnia, albo jakiś instytut. Tutaj mamy pewien highway, który prowadzi na drugi brzeg danego miasta, a jakiego? Otóż community znalazło. Prawdopodobnie jest to to miejsce i jest to akurat miejscowość Warna. Tak, Warna jest akurat na wschodzie Bułgarii. Tutaj, jak widzicie, jest to miasto. Jak widać, to miejsce akurat z tym na screenie bardzo podobnie wygląda, więc prawdopodobnie jest to to miejsce. I cóż, tak się ono prezentuje w dali. Oczywiście mamy jakieś doki, w tle mamy oczywiście rzekę, która wpływa do morza, tutaj akurat mamy jakieś budynki. Idąc dalej, tutaj chyba jakieś kolejne instytucje lub tereny przemysłowe. Tutaj mamy akurat port w Burgas. Tutaj kolejne miejsce, kolejna miejscowość, którą będziemy mogli odwiedzić w tym DLC. Dalej, tutaj mamy jakieś kolejne tereny, tu akurat jakieś zamieszkałe, aka jakieś biurowce czy coś w tym stylu, tu jakieś tereny może handlowe, przemysłowe, coś w tym stylu też. Tutaj kolejne highway, jakieś zjazdy, jakieś plątaniny nad jakąś rzeką. Akurat znaków nie ma, więc pewności nie mam, co to za miejsce. Tu mamy, jak widać, jakiegoś martmata, jakiś sklep. Prawdopodobnie będziemy mogli tam zabierać jakieś ładunki, w tle akurat jakieś kominy, które oznaczają jakieś tereny przemysłowe. Tu mamy jakiś duży krzyż. No i tutaj akurat mamy jakieś skrzyżowanie, tu mamy akurat Filgasa, w tle jakieś kolejne kominy, chyba nawet te same. No więc możliwe, że to jest to samo miejsce, aczkolwiek znaków nie ma, więc trzeba by było to poszukać, ale do tej pory nikt tego nie znalazł. Ale cóż, jak się pojawią takie informacje, to o tym powiem w innym filmie, który planuję zrobić, może w najbliższym czasie się pojawi, ale o tym kiedyś indziej. Ale w każdym razie, jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. No a więc w sumie po tych informacjach będziemy wiedzieli, że akurat takie miejscowości jak Kozłoduj, Burgas, Plewen i Warna pojawią się jako jedne z bułgarskich miast w tym oto DLC i jeśli chodzi o te informacje, to tyle. A więc zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!